Szanowni Państwo, serdecznie witam na dzisiejszym spotkaniu. Prezydent miasta oraz przedstawiciele sądu konkursowego są dzisiaj do Państwa dyspozycji. Pani prezydent, bardzo proszę.
Dzień dobry, Szanowni Państwo. Skwer Pionierów, jak również plac 18 Marca to powinno być zielone serce naszego miasta. Taka też była wola i życzenie mieszkańców, bo wszyscy pamiętamy zielone konsultacje, kwieciste konsultacje, które przeprowadziliśmy na Skwerze Pionierów i to, co mieszkańcy nam opowiedzieli, jak wyobrażają sobie Skwer Pionierów, a również to, co wynikało z ankiet, tak naprawdę, gdybyśmy spojrzeli na wszystkie te plansze, znakomicie wyczuli ci, którzy przesłali swoje prace na konkurs. Jaki miałby być Skwer Pionierów? Zielony, zadbany, tętniący życiem, a jednocześnie służący wypoczynkowi i zarówno małych kołobrzeżan, jak i seniorów. Proszę Państwa, za chwilę już poznamy wynik. Ja oddam głos przedstawicielom sądu konkursowego, ponieważ obejrzałam te wszystkie prace i wydaje mi się, że nie było to łatwe znaleźć tę jedną, jedyną, a przypomnę, że ta praca, która zwycięży, będzie pracą, która posłuży później projektantom, projektantowi i będzie to, nasz Skwer Pionierów będzie tak wyglądał, jak został on zaprezentowany na pracy konkursowej. A zatem nie przedłużając, bo sama z wielką niecierpliwością czekam na wynik pracy sądu konkursowego. Przypomnę raz jeszcze, zaplanowany został teren głównego miejsca, centralnego miejsca naszego miasta, Skweru Pionierów.
Dzień dobry Państwu. <clears throat> Marek Perepeczo, sędzia referent w tym sądzie konkursowym. Ja może zanim może przedstawię najpierw sędziów, którzy tutaj są obok mnie i którzy brali udział w rozstrzygnięciu tego konkursu. Pan Adam Zwoliński, sędzia z ramienia zamawiającego, architekt miejski Kołobrzegu. Pan Stanisław Skład, zastępca sędziego Stowarzyszenia Architektów Polskich, oddział Koszalin. Byli jeszcze pozostali sędziowie, którzy dzisiaj są nieobecni. Przewodniczącym sądu konkursowego był architekt Jerzy Szczepanik-Dzikowski z Warszawy. Sędzią z ramienia SARP Koszalin był Wojciech Subalski, architekt z Koszalina. Sędzią z ramienia miasta był pan Cezary Kalinowski. I
Dwóch zastępców.
jeszcze mieliśmy
Dwóch zastępców.
dwóch zastępców sędziego, pani prezydent Ewa Pełechata i pani, proszę o podpowiedź,
Monika Buźko-Kuś, ogrodnik miejski.
pani Monika Buźko-Kuś, ogrodnik miejski. Dziękuję. Ja chciałem, zanim powiem o rozstrzygnięciu tego konkursu, to chciałbym jednak powiedzieć kilka słów wstępu dotyczących tego całego konkursu, a przede wszystkim chciałem podziękować władzom miasta, pani prezydent, chciałem podziękować za to, jak w odpowiedzialny sposób miasto podchodzi do zagadnień przestrzeni miasta. Od dłuższego czasu te najważniejsze zagadnienia są rozwiązywane w drodze konkursów architektonicznych i ten konkurs, który tutaj jest, pokazuje, jak to jest ważne, że rozstrzygamy te problemy przestrzenne za pomocą takiego czegoś jak konkurs, gdzie mamy całe spektrum różnych spojrzeń na dany temat i możemy wybrać, co nie jest zresztą zadaniem łatwym, ale możemy wybrać takie rozwiązania, które jakby najlepiej się wpisują wszystkie założenia, zarówno programowe, jak i przestrzenne miasta.
i różne inne kryteria. I za to chciałem podziękować władzom miasta, że rzeczywiście rozstrzyga te problemy za pomocą konkursu. Nie chcąc przedłużać, bo wszyscy czekają na wyniki tego konkursu, więc przeczytam te wyniki. Sąd konkursowy obradował w dniach 21 i 22 listopada i nie ukrywam, że obrady były bardzo trudne i wybór był wyborem dosyć trudnym ze względu na to, że te prace z czołówki no, są na wysokim poziomie i są dobrymi pracami, to są bardzo ładne projekty, natomiast każdy z nich, mówię teraz o pracach nagrodzonych, prezentuje jakby inne spojrzenie na ten plac. Zupełnie są z innej bajki i w związku z tym ten wybór był dla nas dosyć trudny, ale po burzliwych obradach dokonaliśmy takiego wyboru. Zacznę od trzeciej nagrody. Trzecią nagrodę otrzymała praca konkursowa o numerze nadanym przez sekretarza konkursu numer 5. To była praca o numerze identyfikacyjnym 028 i uczestnikiem, który złożył tę pracę, to samodzielnie uczestnik biorący udział w konkursie Pniewski Architekci Spółka z o.o. w Gdyni. Autorami tej pracy są architekci Patryk Pniewski, Ewa Ostrowicka, Anna Nowak, Karolina Petke, Wioletta Melerska. Ja może od razu przeczytam opinię o tej pracy, za co sąd konkursowy przyznał nagrodę. Nagrodę trzecią w wysokości 10 tysięcy złotych przyznano pracy numer 5 za wyrazistą koncepcję organizującą przestrzeń parku przez swobodnie kształtowane obramowanie w formie pergoli i zintegrowanej z nią zabudowy. Ten walor pracy stanowi jednocześnie o jej słabości, zaproponowaniu formy niepodatnej na zmiany i przekształcenia, skomplikowanej i kosztownej w realizacji, która musi przebiegać jednoetapowo.
Nagrodę drugą otrzymała praca konkursowa o numerze 9, identyfikator uczestnika konkursu 008. Złożył ją uczestnik samodzielnie biorący udział w konkursie D+P Architektura Paweł Skóra z Katowic. Autor jest jednoosobowy, architekt Paweł Skóra. Tę drugą nagrodę w wysokości 20 tysięcy złotych przyznano za konsekwentną kompozycję skweru Pionierów Kołobrzegu z wpisaniem w jej strukturę wyrazistego budynku placu. Słabością pracy jest skupienie się na kształtowaniu tego obiektu z luźnym odniesieniem się do wymogów programowych, brak jednoznacznego wskazania lokalizacji szeregu wymaganych elementów. Stąd wyrazistość zaproponowanego rozwiązania nie stanowi zdaniem sądu wystarczającego argumentu dla realizacji. I proszę Państwa, pierwszą nagrodę <clears throat> otrzymała praca o numerze 11, numer identyfikatora konkursu 006 i złożyli ją uczestnicy wspólnie biorący udział w konkursie Julian Żmijewski i Andrzej Jaworski, JAS Plus architekci Żmijewski Jaworski Spółka Cywilna z Warszawy. I autorami tej pracy są Andrzej Jaworski, Julian Żmijewski, Anna Kotowska, Zuzanna Trzcińska, Klaudia Wójkowska, Joanna Lipnicka, Ewa Kunert, Martyna Kędrzyńska, Aleksandra Wiktorko-Rakoczy i Maja Skibińska. Tę nagrodę sąd konkursowy przyznał. Jest to pierwsza nagroda w wysokości 30 tysięcy złotych oraz zaproszenie do negocjacji w trybie zamówienia z wolnej ręki. I nagrodę przyznano za koncepcję otwartego formowania skweru Pionierów Kołobrzegu, wprowadzającą eleganckie, proste formy zabudowy, dobrze korespondujące z bogactwem parkowej zieleni. Rozwiązanie umożliwia równocześnie elastyczną, etapową i mało inwazyjną realizację. Likwidacja miejsc parkingowych przy ulicy Sybiraków i zorganizowanie wzdłuż niej giełdy staroci stanowi rozwiązanie korzystne z punktu widzenia integracji skweru Pionierów Kołobrzegu z Parkiem 18 Marca, może jednak okazać się propozycją trudną do realizacji. Ewentualne przeniesienie giełdy staroci w inne miejsce nie stanowi o degradacji wartości pracy. Ja myślę, że może warto byłoby przeczytać Uzasadnienie dla rozstrzygnięcia tego konkursu. To jest jakby pokazanie tego warsztatu pracy sądu konkursowego, co może się okazać ciekawe. Ja przeczytam to. Teren objęty konkursem stanowi istotny element miejskiego krajobrazu Kołobrzegu. Jego walory wynikają zarówno z rozmiarów terenu parkowego, co stwarza możliwości lokalizowania różnych funkcji i miejsc społecznej aktywności, jak również z walorów kompozycyjnych, które niesie park 18 marca. W tym kontekście sąd konkursowy musiał odpowiedzieć na pytanie, na ile rozwiązanie skweru Pionierów Kołobrzegu wpisuje się w wartości zastane i integruje się z parkiem 18 marca i ich otoczeniem. Nadesłane prace reprezentowały różne sposoby podejścia do problemu konkursu. W stosunku do zaprezentowanych sposobów zaprojektowania skweru Pionierów Kołobrzegu wskazać można następujące, niewykluczające się wzajemnie tendencje. Kompozycja do wewnątrz, poprzez budowanie układu ścieżek, pawilonów i pergoli skupionych wokół miejsca centralnego. Prace numer 1, 3, 5, 12. Za najciekawsze uznaje się rozwiązanie pracy numer 5, zresztą nagrodzonej trzecią nagrodą. Organizowanie parku wokół centralnego elementu placu, pawilonu, grupy pawilonów, jednak przy równoczesnym otwarciu terenów zielonych na zewnątrz. Prace numer 2, 3, 9, wśród których najwyżej ocenione zostały konsekwentne rozstrzygnięcia pracy numer 9. Rozwiązania oparte o analizę wzajemnych relacji parku z otoczeniem i stąd wyprowadzające oferowane wartości. Prace numer 7 i 11. W ocenie sądu praca numer 11 w możliwie najpełniejszym stopniu realizuje to założenie, wnikliwie analizuje stan istniejący, a także odpowiada na inne wymagania zawarte w konkursowych kryteriach. Rozwiązania poszukujące integracji skweru Pionierów Kołobrzegu z Parkiem 18 Marca poprzez ich jednorodne traktowanie, dalece ingerujące w historyczne wartości istniejącego parku, prace numer 6, 10, 13. Ten kierunek sąd konkursowy uznał za sprzeczny z interesem miejsca i mieszkańców miasta. W stosunku do prac niewymienionych wyżej sąd konkursowy nie dopatrzył się wyraźnych i dających się opisać tendencji. Rozstrzygnięcie konkursu nie przesądza o jednoznacznym wskazaniu na którąś z wyżej wymienionych dróg poszukiwań. Sąd prezentował otwartość dla akceptacji większości z nich. Rozstrzygnięcie stanowi rezultat zgodności prezentowanych projektów z ich założeniami i kryteriami oceny, jak również oceny ich warsztatowej jakości. Sąd jeszcze napisał zalecenia pokonkursowe, ale myślę, że nie jest to takie istotne.
W tym momencie, gdyby były pytania jakieś, to może odpowiem. Może jeszcze pan Adam Zwoliński chciałby coś powiedzieć.
Dziękuję bardzo. Zwoliński Adam, architekt miejski Kołobrzegu. Szanowni Państwo, chciałbym przyłączyć się do głosu, który wybrzmiał już w wypowiedzi pana sędziego referenta, a przede wszystkim faktu, w którym decyzja o jednym z ważniejszych miejsc w Kołobrzegu, skwerze Pionierów znajdującym się w ścisłym centrum miasta, zapada w trybie konkursu. I dzięki tej odważnej i słusznej decyzji mamy sytuację, w której najpierw my jako sąd konkursowy, a dziś już państwo i szeroka publiczność ma okazję zobaczyć 15 propozycji, jak tak ważne miejsce jak Skwer Pionierów mogłoby wyglądać. W naszych obradach, warto tutaj dodać, że w naszych obradach trzy prace, które zostały wspomniane, które zostały nagrodzone, zarysowały się już wyraźnie na pierwszym etapie naszych dyskusji jako prace, które na tle innych najbardziej spełniają i najbardziej interesujący sposób wpisują się w oczekiwania założeń konkursowych. Nasza dyskusja dość, dość długa dotyczyła rzeczywiście wyboru jednej z tych trzech prac jako najlepszej, ponieważ trudność polegała na tym, że trzy rozwiązania, które widzieliśmy, że wyraźnie są ciekawsze na tle pozostałych, oferują nieco inną filozofię podejścia do tej przestrzeni. Jedno jest właśnie założeniem, bardziej skończonym założeniem ogrodowym, które oferuje miastu bardzo interesującą formę architektoniczną, jednakże ma pewne mankamenty w zakresie możliwości etapowania tej inwestycji. Drugie rozwiązanie oferujące taką nowoczesną, bardzo porządkującą przestrzeń skupioną wokół takiego poetyckiego pawilonu, która oferuje takie, powiedzmy, zielone błonie miasta. No i praca, która wydała nam się najciekawsza i która zgodnie z komunikatem otrzymała pierwszą nagrodę, to praca, która w sposób najbardziej zrównoważony, najbardziej kompromisowy wypełnia zarówno warunki, które były postawione w konkursie, jak również zapewnia miastu możliwość etapowania tej inwestycji i zbudowania tego miejsca według zasad, które zostały opisane. W przypadku pracy tej zwycięskiej polecam Państwu również lekturę opisu, ponieważ tam doskonale, doskonale widać te przesłanki tworzenia przestrzeni zgodnej zarówno z marką miasta Kołobrzeg, jak i tymi wszystkimi uwarunkowaniami, na które miasto zwracało uwagę przed ogłoszeniem konkursu. Dziękuję bardzo.
Jeśli są jakieś pytania, to teraz, jeśli nie, to zachęcam do oglądania prac i rozmów z sędziami.